Mus czekoladowy z jajek na twardo. Ciężko mi uwierzyć, że takie coś mogłoby być dobre, ale widziałam mnóstwo pozytywnych opinii, więc muszę to przetestować. Przepis jest banalnie prosty, bo wszystkie składniki trzeba razem zblendować, potem wsadzamy do lodówki do schłodzenia. Potrzebujemy jajek, mleka, kakao, płynny miód i dodaję jeszcze cynamon. Teraz musimy wszystko porządnie zblendować. Nie czuć tych jajek w ogóle. No, normalnie smakuje jak mus czekoladowy. Przełożyłam, ja zrobiłam taką trochę mniejszą porcję, bo nie byłam pewna, czy to będzie później do zjedzenia. Wsadzam to teraz do lodówki do schłodzenia i zaraz wracam do Was z oceną. Wyciągnęłam już z lodówki, wydaje mi się, że już jest wystarczająco schłodzone. Spróbujmy. No, smakuje tak samo jak wcześniej, tylko że jest trochę bardziej zimne. Powiem tak, jako taka podstawa do deseru, do tego jeszcze jakieś owocki. Nie ma szans, żeby tutaj wyczuć, że są jajka w środku. Naprawdę super przepis. Biorąc pod uwagę, że to się robi naprawdę bardzo szybko, jest smaczne, jest tutaj sporo białka, bo głównym składnikiem są jajka. Myślę, że naprawdę z czystym sumieniem mogę to polecić każdemu. Moja ocena to 8,5 na 10.